Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej po meczu GKS Jastrzębie, GKS Katowice, zakończonym remisem 0-0. Bardzo proszę o opinię trenera gości, pana Rafała Góraka o meczu.
Dzień dobry. Derby mają to do siebie, że zawsze mają taki totalny ząbek czosnku, także przyprawa na pewno jest i zawsze jest trochę mocniej pod względem. Natomiast dzisiaj ten mecz był równy i tego trzeba jakby brać pod uwagę. Byśmy mieli plan na swój mecz i takie mam odczucie, że z tych dwóch sytuacji chyba najlepszych w całym meczu, bo na pewno takie były, to nie chyba, bo Patryk Szwedzik słupek i Zbyszek Wojciechowski w tej 45 minucie, gdybyśmy objęli prowadzenie, wygralibyśmy to spotkanie. Natomiast no nie zdobyliśmy tych bramek, no a druga połowa była już na pewno łeb w łeb, z taką optyczną może przewagą Jastrzębia, ale też tak to zaplanowaliśmy, mieliśmy pomysł na to, żeby wykorzystać te wolne przestrzenie za środkowymi obrońcami Jastrzębia, żeby ich nękać naszą lokomocją biegową i tymi rzeczami, które mogły nam dać bramkę. Nie dały. Czy ja jestem zadowolony? Październik za mną, a przeżyłem bardzo dużo miesiąc wcześniej, bo na pewno było niekolorowo. Dzisiaj w jakiś sposób na pewno stanęliśmy na nogi, drużyna nabiera pewności siebie. Widzę, że jest coraz lepiej w wielu rzeczach. Strasznie pozytywnym impulsem był mecz z Bruk-Betem, który był, można powiedzieć, przed chwilą. I to, jak jakby wszystko zjednać i porównać, czyli tą intensywność, czyli te mecze co chwilę, jednak rzeczywiście mecz z drużyną ekstraklasową, 120 minut i tak niefrasobliwie zakończony w środę wieczorem, a dzisiaj gramy, to ja muszę powiedzieć, że mi się to ubiera we wszystko, że to jest takie complete, że to jest to, co powinniśmy szanować i powinniśmy pielęgnować. Następny mecz mamy u siebie z Koroną, ale mamy cały tydzień ku temu, aby się do tego meczu przygotować i wydaje mi się, że staniemy fajnie do tego zadania. Dziękuję.
Dzień dobry, witam serdecznie. Derby, które uważam, że dzisiaj były rozegrane. Myślę, że to nie były derby, gdzie treszczały kości, trzeszczały kości. Było dużo jakiegoś tam ciężkich, czy brutalnych, czy chamskich faulów. Na pewno czegoś takiego nie było. A z przebiegu meczu, no ja myślę, że w pierwszej połowie gdzieś tam próbowaliśmy grać. Mówię próbowaliśmy, bo tak naprawdę z tej naszej gry nic nie wynikało. Po jakichś naszych takich wymyślanych wprowadzeniach GKS miała naprawdę bardzo dobre sytuacje. Natomiast w drugiej połowie gdzieś tam sytuacja jak gdyby się powielała, natomiast z jedną różnicą. Różnica polegająca na tym, że my przy tej grze, którą żeśmy prowadzili, to myśmy sobie potrafili również Stworzyć kilka naprawdę dobrych, fajnych sytuacji bramkowych. I taka była różnica między pierwszą i drugą połową, jeżeli chodzi o nasze granie. Myślę, że dwie drużyny ranne, dwie drużyny potrzebujące punktów, no nikt chyba do końca się z tego remisu nie cieszy, no przynajmniej nie my. Dziękuję.
Patryk, remisujemy w Jastrzębiu bezbramkowo z GKS-em. W pierwszej połowie miałeś kilka sytuacji, no po prostu szkoda, że się nie udało ich wykorzystać.
No dokładnie, żałuję tych sytuacji, których nie wykorzystałem, bo na pewno gdyby udało mi się je trafić, to wynik pewnie byłby inny i pewnie przechylilibyśmy szalę zwycięstwa na naszą stronę.
Pierwsza połowa nieco inna od tej drugiej. Co możesz powiedzieć o tym, jak dzisiaj wykonywaliśmy plan?
Na pewno trzymaliśmy się tego, co sobie założyliśmy. Graliśmy bardzo dobrze w defensywie, rywal nie stworzył sobie jakichś dogodnych sytuacji. Na pewno cieszy to, że zagraliśmy już kolejny mecz na 0 z tyłu i oby tak dalej, tylko trzeba poprawić tą ofensywę.
Mecz w Jastrzębiu za nami, przed nami spotkanie z Koroną Kielce, nieco więcej czasu na odpoczynek, no ale już skupiamy się na tym kolejnym rywalu.
Tak, dokładnie. Teraz najważniejsza jest regeneracja po tym ciężkim tygodniu i od początku mikrocyklu skupiamy się tylko i wyłącznie na Koronie.